Witam Was w nowym vlogu. I nie, nie jestem na nim sama. W samochodzie czeka Kamil z dzieciakami. Po prostu Zuzia nam poszła spać. Dziś jesteśmy w takim pięknym miejscu, niedaleko naszego miejsca zamieszkania. Centrum Nauki Leonardo Da Vinci. Lecę kupić bilety, bo wejścia tutaj są cykliczne, ale o tym zaraz Wam wszystko powiem. Na razie idę po bilety. No i jestem już po zakupie biletów. Zapłaciłam 36 zł tylko za dwoje dorosłych. Dzieci mają wejście za darmo. Cały obiekt wygląda tak. I jesteśmy tutaj w Centrum Nauki Leonardo Da Vinci. Jeszcze mamy hotel, który jest tutaj. Jeszcze mamy Centrum Kongresyjno-Szkoleniowe, ale najfajniejszą część z tego wszystkiego, oprócz centrum, przy którym jesteśmy, są jeszcze ogrody. I tu sobie zobaczymy z drona, bo na pewno z dołu nie będzie tak tego widać jak z góry. A tymczasem czekamy, o 13:30 jest pierwsze wejście. Budynek po każdej grupie jest dezynfekowany. Także będziemy czekać pół godziny na dezynfekcję całego obiektu, a potem wchodzimy się bawić. Dzisiaj dzień zabawy.
Przepraszam, czy pani pytała nas o zgodę na filmowanie i tak porządnego auta?
<laughs> Dzisiaj jesteśmy tak, zamiast Ferdkiem jesteśmy Kamilowym Volvo. Nie wiem, będę musiała jakiś tandiem zapłacić mężowi.
20 lat temu, jak się takim przez wieś przejechało, to dziewuchy majtki ściągały o klamki.
<laughs> Dobrze, że wtedy takiego nie miał. Zuzula jeszcze śpi, a my idziemy się pobawić, bo tutaj na ogrodzie też jest bardzo dużo atrakcji. Jak będziecie czekać na wejście, chociaż te wejścia teraz są ze względu na COVID-a tak utrudnione, ale jeśli już będziecie troszkę wcześniej i będziecie chcieli się pobawić, to tutaj jest przepiękny ogród. Jest bardzo dużo atrakcji i właśnie dochodzimy do pierwszej. Rotujące dyski, kolory. Kręć ten drugi, synek. Uwaga. Ła, ale ten fajniejszy jest efekt. Zakręć tym tak bardzo.
Hej, pójdź tam! Pójdź tam!
Ale atrakcji na tym ogródku. Też jest dobry czas, bo jest mało osób. Jest taka pogoda na dwa razy, nie wiadomo, czy będzie padać, czy nie. I gdzie ta rura idzie? Tu będziemy. Cześć! Halo! Cześć! Tutaj mamy pryzmaty. A, i tu widzimy, co jest na przykład na spodzie. Labirynt. Musisz znaleźć kulkę. Gdzie jest kulka? O, tu jest. Teraz tu. Teraz troszeczkę tylko kapeczkę. O nie.
Czy ona jest teraz?
O, tu jest. Jest, wpadła. Teraz w tamtą, w dół.
Mogę to...
Kołyska Newtona. I patrz, synku, pierwsza kuleczka. O, tak.
Idziemy na te klocki.
Ojeju, jest tego tyle tutaj, że ominęliśmy połowę. Szymonek leci do tych najciekawszych. Tutaj są jakieś dźwiękowe klocuszki. Ty jesteś za leciutki, bo te to trzeba skoczyć porządnie. Brawo, wygrałeś! Wygrałeś! Teraz idziemy tu zobaczyć. Do tego. Dwa wózki. Usiądźcie pojedynczo na dwóch wózkach i ciągnijcie linę. Siadasz tu, a ja siadam tam. Gotowy? <laughs> Puch. Uciekam!
<laughs> Uwaga! I teraz ja ciebie. Zium! Zium! <laughs> Dawaj tą linę, oddaj!
Już jestem zmęczona.
Zmęczony jesteś? Dobra, idziemy dalej. Zobacz, ile tu jest jeszcze rzeczy. Za mną tutaj ten budynek, który widzicie, jest to budynek Banku Komórek Macierzystych, Biobank. Też taka innowacja w województwie świętokrzyskim. My akurat i przy Zuzi, i przy Szymku oddawaliśmy krew pępowinową. I tam jest właśnie magazynowana ta krew. Musimy wziąć to. I teraz
A! A!
to jest, kochanie, peryskop.
Hejo!
Rotujący dysk, pulsacja. A, rzeczywiście, widać, jakby się ścianki schodziły do kupy z każdej strony. A teraz zatrzymaj. I okazuje się, że jest proste. Jeszcze raz zakręć.
Ruszacie.
Rusza się.
Tu.
Telegraf akustyczny. Jesteś za mały, żeby sięgnąć. Idzie tata. Tato, chodź, będziemy rozmawiać.
Nie, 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 nie.
Tak, będziemy podnosić już za chwilkę. Głośno i wyraźnie.
Tak.
A powiedz coś do rury.
O, papa mordo.
Głowę głębiej schowaj.
A teraz?
Nie.
Nie słyszysz mnie?
Nie.
Halo?
Nie, ja cię nie słyszę.
Jak to mnie nie słyszysz, jak mnie słyszysz?
Ba, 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 ba.
Słyszysz mnie.
No, słyszę. <laughs>
No i jesteśmy. A oto pierwsza zabawa.
Ej, to mi to?
No, celuj w najmniejszą dziurkę. Bo w największą to, że tak powiem, każdy potrafi. O, o, o.
Czekaj. Tam się już nie da wyżej. To może w tą. O, tu się zahaczyłam.
Zaplątałeś się.
Zaplątałam. Aha, widzisz? Proszę. Tutaj jest pokazany oddech. I teraz tak, normalny oddech. Głęboki. Aha, tu start. Płytki.
Bluza.
Start. Normalny i start. I teraz głęboki. O, nawet imitują oddech. Idziemy dalej. To może tutaj. Zobaczcie, dzieci. Wdech, wydech. Uwaga. Wdech. Tu jest takie płuco, które jest chore. Oddychaj płucem chorym, a ty, Zuzia, oddychaj zdrowym.
Trochę to słabo wygląda.
No takie masz płuca.
Nie. Moje nie są chore.
Te są takie chorowite.
Dobrze, tu masz zdrowe. No, ty mi pompować.
O, patrz jakie jędrne płuco. Widzisz? A teraz to chore będziemy pompować. Uwaga. Jak palicie papieroski, o, to tak będziecie mieli płucka.
To tak was Dominika będzie ściskać.
Tu mamy serce. To są płuca. O, i tutaj krew. Uwaga, to są wszystkie jakieś ważniejsze naczynia.
Ale coś nie słabo działa. Tu jest chyba jakaś nieszczelność w układzie.
O, chyba tak, pacjent zmarł popsute.
Chyba pacjent zmarł. Obserwator żył. Czy może trzeba przełożyć? Ale mam żyły.
Ale fajnie.
O.
Ale masz żył dużo.
Mogę ja teraz?
Teraz dobrze, wsadź.
Widać żyły.
Teraz mamusia.
Jakie malutkie.
Malutkie.
Malutkie, bo jesteś malutki ty.
A mama? Mama ma jędrne żyły.
Odżywam to. Ty, ale no, jakie masz takie, wiesz.
Konkretne. Takie mam żyły konkretne. Teraz idziemy dalej. Tutaj jest krew.
Dobra.
I teraz tak, mieszanki robimy.
Tak jest. B. 0. Tatuś może mamusi oddać.
A teraz czy mamusia odda tatusiowi? A to nawet nie będę próbować.
Nie. <laughs> Jak zwykle tatuś się poświęci dla wszystkich.
No pokazuję, jak ci bije serduszko teraz. To jest twoje serduszko. Symulator jazdy pod wpływem alkoholu.
Lub narkotyków.
Bardzo proszę.
Znaczy, najpierw może wydmuchaj ile masz. Co chcesz, narkotyki czy alkohol? <laughs> Gdzie masz większe doświadczenie?
Hejo.
Po czym prowadzisz?
Na razie jestem trzeźwa i prowadzę bez żadnego tutaj.
Teraz ma pół promila.
Czy to jest na pewno pół promila? Wow.
Nie, dlatego nie piję. O, teraz 1 promil.
Wow.
Poczekaj,
Ten symulator jeszcze powinien mieć wersję dachowania. Z prawej cię stuknął.
przepchniemy. Z jego winy pewnie było.
Na pewno. Nie zobaczył, że jedziesz. Bo trąciłaś lusterkiem pieszego.
Zabiłam go chyba. O!
Najwięcej wykroczeń na trzeźwo.
Nie, właśnie w stanie trzeźwości 0. A najwięcej to miałam, jak miałam 1 promil, czyli jak mam pić, to albo 2 promile, albo wcale.
Albo tak, albo wcale. Dobra.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Kolor.
Trzymaj. Na dole. Zaraz ty będziesz rzucał, Barbara.
Jakiś bubel, bo za mały jeden klocek dali. Uznajmy, że <laughs> jest złożone. Chodźcie, idziemy dalej, bo jeszcze bardzo dużo przed nami rzeczy. A teraz pokażemy wam coś naprawdę fajnego. Harfę świetlistą. A, to jest harfa świetlna.
Świetlista to jest moja uroda.
<laughs> O, pięknie, bravissimo. Bravissimo, mężu. Obiekt jest naprawdę bardzo duży. Myślę, że spokojnie można tu spędzić z 2-3 godziny. Biegnę do pracy, szczęśliwa, radosna. Jak to się zatrzymuje?
<laughs> Nie.
Teraz ty.
Ja?
No jak? Ja już byłam, zobaczymy jak Kamik biega. Nie, musisz, o tu.
Jak wysoko skoczysz? Skacz do góry. O, poczekaj, bo trzeba start wcisnąć. O, dobra. Siedzi na kanapie. Skacz do góry. 29 centymetrów skoczyłeś. Brawo. Jak silny jesteś. Jeszcze? Dobra, dawaj. <laughs> Oszukujesz! Oszukujesz! To było czyste oszustwo. Chodź, Zuziu! O, tu jest segregacja śmieci. Tu jest teraz lejek grawitacyjny. Jak się ma pieniążka, to robi taką... Zaraz dzieciom damy pieniążki, będą sobie tutaj robić. Prysznic zużywa 50 litrów wody, a w wannie kąpanie 150. Także kąpcie się pod prysznicem. Teraz wam pokażemy widok z góry. O, Zuzia jest zafascynowana piorunami. Kulą plazmową. Lubisz taką kulę plazmową? Nie boisz się tak nosem dotykać? Chodź. Idziemy teraz na dół zobaczyć na dole, jakie są atrakcje.
A teraz, Szymonku, zamieniamy się miejscami.
Szymonku, jaki ty jesteś malutki! Czemu ta Zuzia jest taka duża?
O, na dół ręce. Na dół rączki, synu.
A my z Zuzią idziemy dalej. Zuzia, chodź, zobaczymy tutaj. Zobacz, jak osoby niepełnosprawne muszą radzić sobie na co dzień z przeszkodami architektonicznymi. I tutaj jest taki tor przeszkód. Jest wózek inwalidzki i trzeba tym wózkiem inwalidzkim pokonać całą tą ścieżkę.
Teraz mamy układ pokarmowy. Tu jest piłeczka. Aha, i ją możemy do góry. I teraz je, uwaga. O, zobacz, i trawi. Pomalutku przechodzi, pomożemy jej. I chlop, zjadła. Podnieść trzeba do góry. I znowu do brzucha. I przeciągnij przez brzuch. Przez wszystkie jelita. Uwaga, i tutaj wyleci. Zobacz, tu będzie, tu wyleci. No, hop. I teraz wyszła tyłem.
Ja? Co to jest?
To są huśtawki. Może byśmy sobie w domu taką zamontowali. Dobrze, że jest szyba, bo gdyby tej szyby nie było, to byłoby ciężko. A tak, chociaż szyba ich izoluje od zabawek. <laughs> Jak planety się ruszacie. Przegapiliśmy jedną atrakcję, która była pod schodami. Stoję do góry nogami. A teraz jestem malutka, ale pulchniutka.
No, tu tak jest.
Tu jestem w kawałkach.
Tu, ale niski, gruby.
A tu? A tu jest mnie cała masa. Także jeśli widzicie te wszystkie Dominiki, to subskrybujcie kanał. My właśnie wyszliśmy. Bardzo nam się podobała ta wycieczka. Dzieciom też. Wybawiły się. Wychodziliśmy 1,5 godziny. A zaraz idziemy sobie na ogrody, potem na jedzenie, a z tego miejsca z wami się już żegnamy. Może ktoś będzie chciał przyjechać do Świętokrzyskiego, to ta nasza seria tych filmów, które mamy w playliście Świętokrzyskie, jest do waszej dyspozycji. Zawsze ktoś coś dla siebie znajdzie. Widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!